Wiosną właśnie.
Pracownicy Domu Kultury Wiktoria od kilku lat prowadzą interesujące warsztaty dla dzieci. W piątek dwudziestego czwartego marca Anna Kozajda zaprosiła do wspólnej zabawy przedszkolaki. Warsztaty Tropiciele Wiosny okazały się strzałem w przysłowiową dziesiątkę.
Dzisiaj rozmawiać będziemy o wiośnie, o wiośnie kalendarzowej. I nie tylko mamy też dzisiaj piękny dzień, który mówi nam o tym już, że ta wiosna naprawdę do nas dotarła. Co się będzie działo? Na podstawie bajek będą warsztaty manualno-plastyczne, piosenki, również i przynieśliśmy do Domu Kultury bazie kwiaty, które już lada moment rozkwitną, aby dzieciom łatwiej było zapoznać się z tematem. Zajęcia są przygotowane, należy tutaj zaznaczyć, bardzo profesjonalnie przez naszego pracownika, panią Annę Kozajdę, która wkłada w te zajęcia naprawdę całe serce. Myślę, że doskonale są przygotowane również do grupy wiekowej, jaka w tej chwili u nas gości. Dzieci zazwyczaj wychodzą bardzo zadowolone z tych warsztatów i myślę, że również oceniane są pozytywnie przez nauczycieli wychowania przedszkolnego.
Nieprawda? To leżymy, ok? No to słuchajcie. Wiosną często pada śnieg.
Tak jak słyszeliśmy, prowadząca warsztaty Anna Kozajda potrafi porwać dzieci w świat bajek, piosenek i zabaw oraz zachęcić je do wspólnego działania.
Dzisiaj mamy warsztaty cyklu Tropiciele Wiosny. Dzisiaj tropiliśmy tak naprawdę, sprawdzaliśmy, po czym można poznać, że wiosna do nas właśnie przyszła. Się okazuje, że to takie zadania oczywiste dla dzieci. Doskonale wiedziały, znały kwiaty, rośliny, które właśnie pojawiają się u nas na wiosnę. Wiedziały, co się dzieje w przyrodzie, jeśli chodzi o zwierzęta, czy zmieniają sierść, czy ptaki, jakie ptaki przylatują, czy żywiją gniazda, co w tych gniazdach potem się odbywa. Nie ma tajemnic, jeśli chodzi o wiosnę.
Wszyscy wiosnę kochamy, czekamy na nią, wypatrujemy. Cieszy nas każdy wiosenny promień słońca i dzieciaki też to czują. To jest.
Energia jest razy osiem, można powiedzieć. Jeżeli przychodzi wiosna, przychodzi piękne słonko, świeci, to wtedy wstępuje w nich tyle energii, że ciężko opanować. Dlatego dzisiaj skupiliśmy się bardziej na zajęciach ruchowych, do tego dodaliśmy elementy edukacyjne i myślę, że bawili się bardzo dobrze.
No i warsztat plastyczny na zakończenie to już tradycja, wiosenne, piękne ozdoby.
Tulipanki specjalnie dla mam pewnie, żeby było im miło, przyjemnie i również wiosennie.
Skrzydełko, skrzydełko, duszki i baśniki fruwają motylki po łące w takt muzyki.
Do góry bardziej. Rączki do góry.
W piątek gośćmi Domu Kultury Wiktoria były dzieci z przedszkola numer sto osiemdziesiąt jeden. Jolanta Glabus, dyrektor placówki, powiedziała nam, że współpraca z Wiktorią układa się doskonale i ma nadzieję na więcej wspólnych działań w nowej siedzibie Domu Kultury.
Nasza współpraca z Domem Kultury układa się jak najbardziej pozytywnie. Już od wielu lat współpracujemy. Dom Kultury zaprasza nas na zajęcia, na różne spotkania teatralne. Niedługo będziemy wspólnie organizować konkurs piosenki dla przedszkolaków. Także współpraca jest systematyczna i bardzo się cieszymy, że powstanie niedługo nowy Dom Kultury, nowa siedziba Domu Kultury, ponieważ będziemy mieli większe możliwości współpracy, ponieważ tutaj też jak najbardziej możemy organizować wspólne zajęcia i różne inne wydarzenia. Jednak nowa siedziba na pewno da większe możliwości do współpracy.
A w nadchodzących dniach Dom Kultury Wiktoria zaprasza dzieci jeszcze na dwie imprezy.
Za tydzień w piątek będzie u nas się odbywał konkurs piosenki przedszkolnej, w którym będą brały udział dzieci z przedszkola Buratino i z przedszkola sto osiemdziesiątego pierwszego. Także już teraz zapraszam na relację z tego konkursu, bo naprawdę jest to świetna zabawa dla wszystkich. Wejdziemy za moment w, w miesiąc kwiecień. Ja już teraz mogę zaprosić dzieci na fantastyczną bajkę Jaś i Małgosia. Na, będzie on, będziemy u nas gościć Teatr Krokodyl. Będzie to się odbywać dwunastego kwietnia o godzinie siedemnastej. Jeszcze zostało kilka biletów, także warto do nas zajrzeć.
Szczegółowe informacje dotyczące spektaklu uzyskać można w biurze Domu Kultury Wiktoria oraz pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt trzy zero trzy trzysta sześćdziesiąt dziewięć.